Hejka kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj nagrywam bardzo przyjemny filmik zarówno dla mnie, jak i dla Was, jako że na moim kanale wybiła w końcu liczba dwustu subskrybentów, za co Wam naprawdę z całego serca ogromnie dziękuję. To tak jak Wam obiecałam, organizuję taki mini konkurs, w którym można wygrać kilka fajnych kosmetyków. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba oczywiście być moim jawnym subskrybentem i kreatywnie odpowiedzieć w komentarzu pod filmikiem, jaka jest Twoja pasja i dlaczego. Dwie osoby wygrywają i wyniki tego konkursu pojawią się za tydzień w opisie pod filmikiem. Te osoby, które wygrają, muszą się do mnie zgłosić z adresem na mój adres e-mail, który też właśnie podam w opisie. I teraz może Wam pokażę kilka właśnie y, tych rzeczy, które dla Was przygotowałam. Wszystkie produkty są z Avonu, ponieważ jestem konsultantką, to tam właśnie najczęściej sobie kosmetyki zamawiam. I pierwszą taką rzeczą jest y, szminka trzy D w odcieniu Matte for Mouth. Jest to taki jasny, fajny odcień. Są to jakieś nowe szminki z Avonu, powiększające usta, także nie miałam wcześniej okazji ich przetestować, więc Wy będziecie, ta osoba, która to wygra, będzie miała okazję to przetestować. Kolejne rzeczy pochodzą z takiego zestawu. Yy, wszystkie są o zapachu śliwki i wanilii. Pierwszą rzeczą jest mgiełka, sama taką posiadam. Jest to bardzo fajny taki y, słodki zapach. Naprawdę myślę, że każdemu się spodoba. I dwoma ostatnimi rzeczami jest żel pod prysznic, też śliwka i wanilia, oraz balsam do ciała, również o tym samym zapachu. Pamiętajcie, liczy się Wasza kreatywność. Możecie też zaobserwować mnie na Instagramie, jeśli posiadacie i jeśli chcecie. Wszystkim serdecznie życzę powodzenia w konkursie. Mam nadzieję, że się postaracie i kreatywnie odpowiecie na to pytanie. Trochę rzeczy się o Was dowiem, może akurat niektóre pasje nas łączą. I jeszcze raz życzę powodzenia i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!